Dzień dobry Państwu. piętnastego listopada. Moje nazwisko Dariusz Mazurkiewicz. Witam Państwa serdecznie na naszej tradycyjnej kwartalnej konferencji związanej z podsumowaniem wyników Blika za, za miniony kwartał. Kilka bardzo ciekawych informacji, które miały miejsce w minionym kwartale. Będziemy chcieli Państwu dzisiaj również odpowiedzieć na, tradycyjnie na pytania. Zachęcamy do zadawania pytań online na naszym kanale twitterowym. Zaczynamy zgodnie z, z taką naszą tradycyjną strukturą. Po pierwsze, cała, cała sytuacja transakcyjna Blika w oparciu o strukturę transakcyjną. Drodzy Państwo, trzeci kwartał minionego roku, jeszcze raz przypomnę, kwartał tradycyjnie spokojniejszy, kwartał wakacyjny, związany również we wrześniu z powrotem do szkoły. Warto to powiedzieć, dlatego że właśnie dzisiaj jesteśmy w przededniu tego czarnego tygodnia, żniw transakcji online'owych. Niemniej jednak tutaj podsumowujemy kwartał, który no, powinien być związany przede wszystkim z tym takim uspokojeniem transakcyjnym, ale nie był w ramach transakcji blikowych. I przechodzę tutaj od razu do konkretów. Drodzy Państwo, pięćdziesiąt procent transakcji Blikiem wykonanych przez użytkowników Blika w aplikacjach bankowych w tym trzecim kwartale bieżącego roku to transakcje online'owe. W sposób oczywisty widać cały czas zyskujące na udziale w transakcyjności, w torcie blikowych transakcji, kategorię transakcji, jak jest przelew na telefon Blik. Z tych porównywalnego kwartału trzeciego dwudziestego drugiego z dwudziestu procent o te cztery punkty procentowe do dwudziestu czterech procent, niemalże jedna czwarta wszystkich transakcji blikowych w chwili obecnej, czy na koniec trzeciego kwartału to natychmiastowe przelewy na telefon Blik. Kolejną ciekawą informacją to cały, cały czas zyskujący na popularności Blik zbliżeniowy z tych sześciu przecinek sześć procent w trzecim kwartale dwudziestego drugiego roku na nieco ponad osiem procent transakcji to transakcje związane z Blikiem zbliżeniowym. Bardzo podobna struktura, cały czas rosnącej bazie transakcyjnej, bo o liczbach bezwzględnych za chwilę, to transakcje wykonywane przez użytkowników w, w tym modelu autoryzacyjnym, jakim jest kod Blik w terminalach płatniczych. To cały czas bardzo porównywalny, niemal identyczny poziom transakcyjny z czternastu przecinek trzy procent w dwudziestym drugim na czternaście przecinek dwa procent. Mniej więcej stabilny udział, lekko malejący w tym rosnącym cały czas, w tej rosnącej bazie transakcyjności Blika na koniec trzeciego kwartału cztery przecinek dwa procent w dwudziestym drugim do ponad trzy i pół procent, trzy przecinek sześć procent transakcji wykonanych przez użytkowników w trzecim kwartale dwudziestego drugiego roku to transakcje związane z spłatami i wypłatami przez użytkowników gotówki w, w bankomatach. Ale za chwilę przez poszczególne kanały płatnicze i, i ogólne podsumowanie transakcyjności Blika za ten trzeci miniony kwartał. Zachęcamy oczywiście w międzyczasie do pytań. Wiemy, że te pytania już przed samą konferencją zaczęły się pojawiać. Z ogromną przyjemnością odpowiem na te, na które nie zdążę, to, to zdecydowanie będziemy w offline odpowiadać na wszystkie. Drodzy Państwo, chyba jedna z najważniejszych i takich podstawowych informacji, niemal pół miliarda, dokładnie czterysta pięćdziesiąt pięć milionów transakcji wykonali użytkownicy Blika w trzecim kwartale dwudziestego trzeciego roku. To jest dokładnie czterdziestoprocentowy wzrost do ekwiwalentnego okresu dwudziestego drugiego roku, do trzeciego kwartału dwudziestego drugiego roku, kiedy to użytkownicy wykonali trzysta dwadzieścia cztery miliony transakcji. Bardzo solidny wzrost, niemniej jednak warto wytłumaczyć go poszczególnymi komponentami. Bardzo, myślę, kluczowa informacja, tak jak Państwo widzieliście na początku, pięćdziesiąt procent już w chwili obecnej transakcji, czyli co druga transakcja wykonywana przez użytkowników Blika w, w tym świecie e-commerce'owym, online'owym. Stanowi to dokładnie dwieście, niecałe dwieście dwadzieścia osiem milionów transakcji wykonanych przez użytkowników w trzecim kwartale dwudziestego trzeciego roku. Jest to niemalże trzydziestoprocentowy wzrost z kwartału na kwartał, zdecydowanie powyżej mm, tych benchmarków wzrostu rynku e-commerce na polskim rynku. Znaczy to oczywiście bezpośrednio nic innego jak to, iż popularność Blika i udział rynkowy Blika pośród wszystkich instrumentów płatniczych dostępnych w świecie internetu regularnie rośnie i miało to miejsce również między tymi kwartałami dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego roku. dwieście dwadzieścia osiem milionów transakcji w świecie e-commerce'owym. Schodząc trochę niżej, mamy oczywiście cały szereg ciekawych informacji dotyczących świata online'owego. Oprócz tych dwustu dwudziestu ośmiu milionów transakcji, ponad trzydzieści jeden miliardów transakcji, taka to jest trzydzieści jeden miliardów złotych, taka to wartość transakcji wykonanych Blikiem przez użytkowników właśnie w trzecim kwartale dwudziestego trzeciego roku. pięćdziesiąt procent udziału, o czym, o czym była mowa na początku. Spoglądając na takie najbardziej popularne kategorie zakupowe, z których użytkownicy, w ramach których użytkownicy korzystali z Blika właśnie w tym trzecim kwartale, no to na pewno to szeroko rozumiana kategoria marketplace'u, zarówno pod kątem wartości transakcyjnej, tutaj mówimy o trzydziestoprocentowym wzroście pomiędzy tymi kwartałami, czy też w ramach już liczby samej transakcji to dwadzieścia procent, także średnia transakcyjna w tym, w tym świecie marketplace'ów zdecydowanie rośnie w ramach transakcji Blikiem. Takie kategorie jak płatności za rachunki to, to wzrost, jeśli chodzi o samą wartość wykonanych przez użytkowników transakcji, niemalże pięćdziesiąt procent, czterdzieści siedem procent pomiędzy kwartałami. Zakłady wzajemne trzydzieści trzy procent, jeśli chodzi o liczbę transakcji. Całkiem solidnymi wzrostami również pochwalić się może szeroko rozumiana kategoria modowa, fashion czterdzieści dwa procent na wartości transakcyjnej, którą, którą to użytkownicy Blika wykonali właśnie w tym trzecim kwartale dwudziestego trzeciego roku. Również, co ciekawe, bilety komunikacyjne, szeroko rozumiana kategoria komunikacji i transportu, czterdzieści jeden procent wzrostu pomiędzy kwartałami w ujęciu transakcyjnym. Widać kategorie, które w sposób, no myślę, taki bardzo wyraźny wybijają się ponad średnią wzrostu Blika pomiędzy kwartałami. Myślę, że powinna być to dla Państwa ciekawa informacja, ale idziemy dalej i myślę, że to chyba jedna z ciekawszych informacji w ramach podsumowania tego trzeciego kwartału. sto dziewięć milionów transakcji wykonanych przez użytkowników w tej właśnie naszej bardzo popularnej kategorii przelewów natychmiastowych BLIK na telefon. Ponad piętnaście i pół miliona już w chwili obecnej zarejestrowanych użytkowników we wszystkich praktycznie aplikacjach bankowych dostępnych na polskim rynku. Natomiast te sto dziewięć milionów oznacza również z kwartału na kwartał wzrost o sześćdziesiąt osiem procent w stosunku do tego trzeciego kwartału roku dwudziestego drugiego roku z poziomu sześćdziesięciu pięciu milionów. Cały czas regularny wzrost od tych no, co najmniej czterech lat. Dynamika jest niezatrzymująca się, popularność przelewu na telefon BLIK w sposób wyraźny wskazuje na to, iż po prostu można, myślę, z dużą pewnością przewidzieć, iż w tej strukturze transakcyjnej cały czas przelew na telefon BLIK będzie zyskiwał. Kolejna i myślę, że nie wiem, czy nawet nie najciekawsza informacja, którą chcemy Państwu zakomunikować w ramach trzeciego kwartału właśnie bieżącego roku, tego, no, zdawałoby się spokojniejszego kwartału wakacyjnego. Niemniej jednak po raz pierwszy ogłaszamy, iż użytkownicy Blika w tym ujęciu kwartalnym wykonali ponad sto milionów transakcji w ramach, w ramach sieci posowych, w sklepach, placówkach usługowych fizycznych. To jest dokładnie sto jeden przecinek siedem miliona transakcji wykonanych przez użytkowników w porównaniu do trzeciego kwartału dwudziestego drugiego roku, gdzie użytkownicy wykonali niespełna sześćdziesiąt osiem milionów transakcji. Mówimy tutaj o pięćdziesięcioprocentowym wzroście pomiędzy porównywalnymi kwartałami dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego roku, który to w chwili obecnej podsumowujemy.
Warto również zaznaczyć i też na prośby Państwa zdecydowaliśmy się tutaj w miarę regularnie pokazywać ten udział transakcji zbliżeniowych BLIK wykonywanych przez użytkowników w tym świecie androidowo-googlowskim. Mówiliśmy w trzecim kwartale dwudziestego drugiego roku o poziomie dwudziestu jeden przecinek pięć miliona transakcji. W chwili obecnej mówimy o trzydziestu siedmiu milionach transakcji wykonanych przez użytkowników zbliżeniowo, co stanowi już w chwili obecnej trzydziestosześcioprocentowy udział zbliżeniowości w całej naszej kategorii, w całej naszej kategorii płatności posowych. Te trzydzieści siedem milionów transakcji, i tutaj już takie ujęcie bardzo specyficzne, jeśli chodzi o transakcje zbliżeniowe, oznacza siedemdziesięcioprocent, siedemdziesięciodwuprocentowy wzrost transakcyjny pomiędzy kwartałami. Mówimy tutaj o, o wartości transakcji zbliżeniowych w trzecim kwartale na poziomie półtora miliarda złotych. Mówimy również o niespełna dwóch i pół miliona użytkowników, którzy regularnie wykonują, tudzież aktywowało usługę, ale również taka ciekawa informacja, która jest bardzo specyficzna właśnie dla Blika zbliżeniowego, który, który cieszy się taką naszą właśnie globalną akceptacją. Wszyscy użytkownicy z, z, dostępnym, z dostępną usługą Blika zbliżeniowego wykonali w ramach swoich z pewnością wojaży światowych wykonali transakcje Blikiem już w stu trzydziestu sześciu krajach świata, także mówimy tutaj o pełnej globalnej akceptacji Blika. I jeszcze raz trzydzieści siedem milionów transakcji w stosunku do dwudziestu jeden milionów wykonanych przez użytkowników w trzecim kwartale roku dwudziestego drugiego. Idziemy dalej. Cały czas zachęcam Państwa do pytań. Tradycyjnie wspominamy również o, o, o transakcjach bankomatowych. Mówimy tutaj o ponad szesnastu milionach transakcji w samym trzecim kwartale dwudziestego trzeciego roku. Mówimy tu o dziewiętnastoprocentowym wzroście. Z danych dostępnych wydaje się, czy takich prognoz rynkowych wydaje się, że cały czas mówimy tu o ponadrynkowym wzroście wypłat z bankomatów, także również w tym segmencie A T M-owym zdecydowanie możemy mówić o tym, iż BLIK czy popularność Blika jako instrumentu, który zyskuje na udziałach rynkowych cały czas, również w tym kanale bankomatowym regularnie wzrasta. Podsumowując trzeci kwartał, mamy również w zwyczaju pokazywanie Państwu takich poszczególnych dni rekordowych. W każdym z poszczególnych kanałów warto wspomnieć, iż w tym trzecim kwartale taki rekord transakcyjny, dzienny, maksymalny to było Ponad trzy miliony trzysta tysięcy transakcji wykonanych przez użytkowników w e-commerce, z taką średnią transakcyjną na poziomie stu trzydziestu siedmiu złotych. Cała, przypomnę tutaj, średnia transakcyjna Blika, która ujmuje wszystkie kanały ze swoimi specyfikami, to jest niespełna sto czterdzieści złotych. Przelew na telefon BLIK, rekord transakcyjny, było, było to powyżej dwóch milionów trzysta tysięcy transakcji wykonanych tylko i wyłącznie jednego dnia w trakcie trzeciego kwartału przez użytkowników BLIK w tym świecie właśnie przelewów natychmiastowych z numeru na telefon. Niespełna półtora miliona transakcji dziennie w ciągu jednego dnia w świecie posowym, niemalże trzysta tysięcy transakcji wykonanych przez użytkowników w, w ciągu jednego dnia w bankomacie. Niemniej jednak można powiedzieć, że globalnie mówimy tutaj o ponad siedmiomilionowej transakcyjności dziennej jako takiego rekordowego dnia. Cały czas widać, czy już my wiemy, że ten kwartał czwarty, żniwa w e-commerce, żniwa transakcyjne w świecie płatności cyfrowych będą znakomicie podbijać te rekordy. Niemniej jednak jest to informacja, która może być i okazać się dla Państwa ciekawa. W każdym kanale, drodzy Państwo, widzimy bardzo wyraźne wzrosty, jeśli chodzi o wartość transakcji przeprocesowanej przez system płatności BLIK na polskim rynku. Mówimy tutaj o łącznej wartości transakcji na, po, na poziomie sześćdziesięciu trzech miliardów złotych, którą system płatności mobilnych BLIK rozliczył w ramach trzeciego kwartału bieżącego roku. I mówimy tutaj o niemalże pięćdziesięcioprocentowym wzroście wartości rozliczonych transakcji przez system w minionym kwartale w stosunku do roku poprzedniego. Oczywiście jest to ponad trzydzieści jeden miliardów transakcji w e-commerce, najbardziej popularny cały czas kanał płatności, ale mówimy również o wartości zrealizowanych przez użytkowników BLIK transakcji w tym właśnie świecie płatności natychmiastowych na poziomie powyżej piętnastu milionów, piętnaście przecinek sześć, przepraszam, miliardów złotych. Mówimy ponad pięć miliardów w świecie posowym i ponad dziesięć miliardów, niespełna jedenaście miliardów. Tamta średnia transakcyjna wypłat z bankomatów, jak widzieliśmy na poprzednim slajdzie, jest powyżej sześciuset złotych. Zdecydowanie widać, że tutaj te, te, te jedenaście miliardów również w sposób istotny wpływa na cały poziom rozliczonych transakcji, których jeszcze raz miało miejsce, których użytkownicy, której wartość wykonana przez użytkowników w tym właśnie trzecim kwartale bieżącego roku oscylowała na poziomie sześćdziesięciu trzech miliardów złotych.
Transakcyjność, aktywność użytkowników w skali takiej właśnie tutaj rynkowej, globalnej. Kolejna bardzo ważna, istotna informacja. Na koniec trzeciego kwartału dwudziestego drugiego roku mówiliśmy o dwunastu milionach aktywnych użytkowników wykonujących transakcje Blikiem wyłącznie w trakcie jednego miesiąca. Tak liczymy tutaj oczywiście tą aktywność transakcyjną. W chwili obecnej, na koniec trzeciego kwartału, mówimy o niespełna piętnastu milionach Polaków, użytkowników aplikacji bankowych, polskich naszych banków, którzy to użytkownicy w, no, dysponują tutaj już całkiem pokaźną, solidną, że tak powiem, masą. Mówimy tutaj o piętnastu milionach. Również można od-, odnieść to praktycznie do całego rynku aplikacji mobilnych w Polsce. Widać, że zdecydowanie grubo powyżej połowy wszystkich aplikacji bankowych stanowią właśnie aktywni użytkownicy Blika w skali wyłącznie jednego miesiąca. Także mówimy tutaj o takim niespełna trzymilionowym z dwunastu do, nie, do niecałych piętnastu milionów wzrostu na tej aktywności na polskim rynku użytkowników pomiędzy kwartałami minionego roku. Kwartał wakacyjny, ale bardzo aktywny dla Blika. Pojawiają się coraz częściej pytania o naszą ekspansję zagraniczną. Jeśli Państwo dzisiaj takie pytania zadacie, to z ogromną przyjemnością w kilku słowach na nie odpowiem. Gdzie jesteśmy, co robimy, na jakim jesteśmy etapie. Chciałem Państwu również powiedzieć, iż w tym właśnie minionym kwartale po pierwsze mieliśmy okazję mm, zainicjować, pokazać, zaprezentować w lokalnym sektorze bankowym na Słowacji, w Bratysławie pierwsze testowe transakcje w oparciu o ten ekosystem bankowy banków słowackich. Ta pierwsza prezentacja, demonstracja już na systemach testowych, blisko właśnie systemów produkcyjnych miała miejsce. Także tą naszą blikową edukację świata e-commerce'owego na Słowacji, no tą edukację rozpoczęliśmy, także, także przed nami kolejne ważne etapy po to, aby lokalnemu sektorowi bankowemu udostępnić Blika, który będzie akceptowany w lokalnym, w lokalnym e-commerce. Niemniej jednak również na polskim rynku całkiem ciekawe wydarzenia. Powitaliśmy w naszej rodzinie banków udostępniającym usługę przelewu na telefon Blik Nestbank i powitaliśmy również Bank Pocztowy. Bardzo się cieszymy. Ekosystem przelewów na telefon Blik stał się, no od lat stał się już takim istotnym naszym standardem. Niemniej jednak cieszymy się, że każdy klient banku już w chwili obecnej ma taką możliwość, aby, aby w sposób wygodny przekazywać środki z, z telefonu, z numeru na numer telefonu.
Kilka ciekawych informacji z tego świata, bym powiedział bardziej marketingowego. Pobiegliśmy w Business Run, zdobyliśmy medale jako, jako firma, wsparliśmy ważne, ważne cele statutowe, które fundacji przyświecają. Sport jest istotny, ważny, drużyna Blika jest wysportowana i gotowa do tego, aby w tym czwartym kwartale dobiec do co najmniej świątecznej mety. Bardzo ważne wydarzenie to nasze kolejne kampanie reklamowe. Ta, o której tutaj mówimy, to przede wszystkim skoncentrowana na digitalu, innowacyjna, ciekawa, zawsze ta nasza innowacja marketingowa również towarzyszy popularyzacji, popularyzacji Blika i komunikacji Blika. Tutaj na pewno mówimy o tym, iż właśnie osoby z niepełnosprawnościami wzrokowymi i słuchowymi mogą korzystać i dowiedzieć się o tym, jak, jak ważnym jest oddawanie czy spłacanie swoich długów i jak, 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 jak może to, że tak powiem, wspomóc przelew na telefon Blik. Bitwy bliskich. Dużo się działo na Instagramie, sfilmowaliśmy, zaprezentowaliśmy przygodę, przygody bliskich. Zachęcamy, myślę, że cały czas te produkcje są dostępne w sieciach społecznościowych. Złote Effie to nie trzeci kwartał, ale warto wspomnieć, Złote Effie za, w kategorii finanse dla Blika za miniony okres. Kolejne, po raz kolejny Blik został doceniony. Tutaj korzystając z tego, iż mam swój czas antenowy na Twitterze, jeszcze raz serdecznie dziękuję jury, ale przede wszystkim całemu naszemu teamowi marketingowemu, który robi niesamowitą robotę, przyczyniającą się do popularności Blika na polskim rynku. Top marka, po raz kolejny top marka, marka numer jeden, jeśli chodzi o płatności elektroniczne na polskim rynku. Dziękujemy za dostrzeżenie, za, za, za tą nagrodę. Jako że trzeci kwartał czy czwarty kwartał jest już bardzo solidnie rozpoczęty, w przyszłym tygodniu zaczynamy czarny tydzień. Z pewnością żniwa transakcyjne dla płatności cyfrowych. Będziemy widzieć, jak solidnie ten czwarty kwartał podbije, no już można powiedzieć, roczne wyniki Blika za dwudziesty trzeci, dlatego że trzeci kwartał właśnie obecnego roku kończymy poziomem jeden przecinek trzy miliarda transakcji. W samym trzecim kwartale dwudziestego trzeciego roku użytkownicy, tak jak mówiłem wcześniej, wykonali czterysta pięćdziesiąt pięć milionów transakcji. Można się oczywiście pokusić już o wstępne prognozy, mając pełną świadomość tego, iż czwarty kwartał będzie zdecydowanie lepszy aniżeli kwartał trzeci. Niemniej jednak zatrzymując się cały czas na trzecim kwartale, kluczowe liczby: czterdziestoprocentowy wzrost transakcyjności pomiędzy odpowiednimi kwartałami, sześćdziesiąt trzy miliardy złotych wartość rozliczonych transakcji, transakcji przez system Blika, niecałe dwadzieścia osiem milionów Aplikacji mobilnych, dwadzieścia siedem przecinek osiem miliona aplikacji mobilnych zarejestrowanych w systemie BLIK na koniec trzeciego kwartału. Średnia dzienna transakcyjna na, na poziomie niespełna pięciu milionów transakcji dziennie. Średnia wartość pojedynczej transakcji niecałe sto czterdzieści złotych i niespełna piętnaście milionów aktywnych użytkowników aplikacji bankowych wykonujących transakcje Blikiem w różnych codziennych e, sytuacjach, w których BLIK no, staje się niezbędnym naszym instrumentem płatniczym. Ta część, drodzy Państwo, informacyjna dobiega końca. Zachęcam Państwa do zadawania pytań. Po konferencji oczywiście biegniemy do tego, aby, aby troszczyć się o Blika w tym naszym czwartym kwartale, będącym już niejednokrotnie mówiłem żniwami transakcyjnymi dla nas, jak i dla całej branży właśnie płatności bezgotówkowej. Ale po kolei pojawiają się pierwsze pytania, na które z przyjemnością odpowiem. Gdzie, pytanie pierwsze, gdzie BLIK jest teraz w Rumunii i Słowacji? Jak przebiega ekspansja zagraniczna? To tak jak miałem okazję powiedzieć, na rynku słowackim, drodzy Państwo, kolejne kroki. Jesteśmy w, na etapie już po wszystkich regulacyjnych, kluczowych zatwierdzeniach przez Narodowy Bank Słowacji. Jesteśmy w chwili obecnej na etapie udostępniania usługi czy udostępniania usługi lokalnym bankom. Ta integracja pomiędzy systemem centralnym polskim a, a spółki BLIK S K, która to spółka została zakupiona wcześniej jako platforma Viamo przez Blika na słowackim rynku. Po tej właśnie naszej integracji w chwili obecnej udostępniamy lokalnym bankom. Przewidujemy, że w nadchodzących tygodniach będziemy w stanie wykonać pierwsze produkcyjne transakcje. dwudziesty czwarty rok będzie pierwszym rokiem, w którym będziemy, no, myślę, solidnie budować bazę transakcyjną i witać nowych klientów bankowych i y, agentów rozliczeniowych, którzy będą Blika oferować swoim własnym merchantom, tak jak to ma miejsce na polskim rynku. Jeśli chodzi o rynek rumuński, procesy regulacyjne w toku, rozmowy z bankami w toku. Przygotowujemy się do roku dwudziestego czwartego, który powinien być dla nas, powinien być dla nas takim solidnym, ważnym, przełomowym rokiem budowania nie tylko zespołu lokalnego BLIK Romania, spółki BLIK Romania S A, ale również integracji, udostępniania w lokalnym e-commerce na bazie istniejących już relacji z agentami rozliczeniowymi i, mm, i pierwszych promocji. Także to będzie to wszystko przed nami. Kolejne pytanie, Nuvei, kanadyjski fintech, w którym inwestorem jest aktor Ryan Reynolds, dodał BLIK do sposobów płatności, jakie udostępnia. Czy to nowy sposób na wyjście z Blikiem do innych krajów? Czy możemy się spodziewać podobnych umów w przyszłości? Jak ważne jest to dla Blika?
Dziękujemy za to pytanie. Serdecznie dziękujemy naszemu globalnemu nowemu partnerowi, jakim jest, jakim jest kanadyjski Nuvei, prestiżowy, duży agent rozliczeniowy z dostępem do globalnych rynków, z, z niesamowitymi platformami merchanckimi. Jest to oczywiście jeden ze sposobów dla Blika na nie tylko nawiązanie fantastycznej współpracy na polskim rynku, co niezwykle oczywiście jest taką główną motywacją naszego partnera. Niemniej jednak dla Blika jest, jest to oczywiście jeden z elementów budowy globalnej sieci akceptacji na rynku e-commerce. Przypomnę, od kilku lat toczą się, czy nawiązaliśmy partnerstwa z takimi kluczowymi konkurentami tutaj Nuvei, jak Stripe, Adyen, czy, czy wiele, wiele innych podmiotów, które to podmioty udostępniają, czy dzisiaj mają taką zdolność, aby udostępnić Blika w skali globalnej wielu merchantom. Zdecydowanie jest to nasza strategia, którą od, od, od kilku lat już wykonujemy. Jakie macie Państwo przewidywania na koniec roku, czy w okresie Black Friday i szaleństwa zakupowego spodziewacie się znaczących wzrostów? Oczywiście tak, tak. Całe nasze wieloletnie doświadczenie, można powiedzieć niemalże, niemalże dziewięcioletnie doświadczenie, te dziewięć lat Blika na rynku będziemy odchodzić w lutym po przyszłego roku. To jest przede wszystkim, to są przede wszystkim żniwa w tym okresie listopada i grudnia. Myślę, że konsumenci, polski konsument nauczył się już tego okresu, nazwijmy to Black Weeka, Black Friday'a. Myślę, że, że polscy detaliści też w sposób bardzo dojrzały wykorzystują, czy potrafią ten, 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 ten okres zakupowy przedświąteczny bardzo dobrze ograć promocyjnie. Tutaj instrumenty płatnicze stają, w szczególności Blik na wysokości zadania. Tak, spodziewamy się, że nadchodzące tygodnie to będą żniwa, to będzie, to będą bardzo solidne, duże wzrosty, które będą pokazywać czwarty kwartał jako kolejny rekordowy, solidny kwartał transakcyjności Blika. Czy pokazywane dane dotyczące transakcyjności pokazują tylko wasz wzrost udziału w rynku i wzrost popularności aplikacji, czy także można z nich wnioskować ożywienie w polskim retailu? Czy można powiedzieć, jak wygląda trend w październiku, pierwszej połowie listopada? Hmm. Dziękuję za to pytanie. Oczywiście, yy, oczywiście tak, dysponując istotnymi udziałami w rynku, yy, kilkudziesięcioprocentowymi udziałami w rynku e-commerce'owym, można w sposób, myślę tutaj odważny, mówić o tym, iż dane transakcyjne Blika w istotnej części odwzorowują, odwzorowują sytuację rynkową i takie, bym powiedział, nastroje konsumenckie na rynku poprzez właśnie pryzmat rynku e-commerce'owego. Te dane pokazują, iż ten okres, pomimo tego, iż mówimy tu o solidnych rekordach i dużym ożywieniu pomiędzy, czy jakby solidnymi wzrostami pomiędzy dwudziestym drugim a dwudziestym trzecim trzecim kwartałem dwudziestego drugiego a dwudziestego trzeciego bieżącego roku. Ja myślę, że w szczególności możemy powiedzieć, że ten miesiąc październikowy, który oczywiście będzie częścią naszej konferencji organizowanej już podsumowującej cały dwudziesty trzeci rok na początku przyszłego roku, ale można, można wskazać, iż pewien taki trend ożywienia fajnego, istotnego i bardzo widocznego w październiku miał miejsce. Napawa nas to też optymizmem na, na takie nastroje konsumenckie na, na, na ten cały czwarty kwartał, w szczególności na listopad, grudzień. Wydaje nam się, iż dane, którymi dzisiaj dysponujemy i które na co dzień obserwujemy, pokazują, iż takie ożywienie w tym czwartym kwartale w sposób istotny będziemy mogli zakomunikować na początku przyszłego roku. Także dziękuję serdecznie za to pytanie. Jakie będziecie Państwo wprowadzać nowe usługi? Myślę, że chyba taką flagową i kluczową i najważniejszą usługą, na którą w chwili obecnej stawiamy, yy, która, w którą bardzo mocno wierzymy i która jest również odwzorowaniem takich trendów rynkowych, to jest oczywiście BLIK Płacę Później, ale o tym będziemy mówić Państwu w sposób niezależny wkrótce. Dziękuję serdecznie. Wszystkie pytania, które Państwo jeszcze skierujecie do nas po tej konferencji, z pewnością na nie odpowiemy. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Biegniemy do naszego czarnego kwartału. Dziękuję bardzo.